W poniedziałek w strefie Gazy podczas ostrzału konwoju humanitarnego zginął Polak, wolontariusz, członek organizacji World Central Kitchen, Damian Sobol. Damian pomagał najsłabszym. Wskazuje się, że sprawcami ataku są żołnierze I D F. Co więcej, szczegóły operacji, które pojawiły się w mainstreamowej prasie izraelskiej, pozwalają przypuszczać, że armia izraelska nie jest tak humanistyczna, tak humanitarna, jak opowiada nam rabin Stambler, duchowy opiekun polskiej klasy politycznej.
Bardziej humanistyczne wojsko i polityka, jak Izrael ma, nie ma na świecie.
Witam Was. Organizacja humanitarna World Central Kitchen, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się dostarczaniem żywności ubogim. Jednak nie jest to jadłodajnia dla osób ubogich z przyczyn ekonomicznych. Oni po prostu profilują się tylko na ofiary wojenne bądź ofiary klęsk żywiołowych. Ja to mówię dlatego, ponieważ dwa lata temu wybuchły kontrowersje tutaj w Polsce, bo ta, ta organizacja u nas operuje, że nie chciano obsługiwać Polaków. Taki mają profil działalności. Ja tego nie oceniam, a poza tym pamiętajmy, że mówimy tutaj o szeregowym członku, o wolontariuszu. A teraz przejdźmy do oficjalnego komunikatu World Central Kitchen. Zespół W C K podróżował w strefie zdekonfliktowanej dwoma samochodami pancernymi z logo W C K i pojazdem o miękkiej powłoce. Transport był prawidłowo oznakowany, do tego trasa została uzgodniona z I D F. Pomimo koordynacji ruchów z I D F, konwój został trafiony, gdy opuszczał magazyn Deir al-Balah, gdzie zespół rozładował ponad sto ton humanitarnej pomocy żywnościowej przywiezionej do Gazy na szlaku morskim. Według największego izraelskiego dziennika, czyli Haaretza, I D F miało śledzić konwój w drodze do magazynu oraz z magazynu. Podczas trasy do magazynu żołnierze I D F mieli zlokalizować na ciężarówce uzbrojonego bojownika Hamasu. Pierwszy fragment jest przetłumaczony troszkę koślawo, ale wszyscy zrozumiecie, o co chodzi. Pojazdy były wyraźnie oznaczone jako należące do organizacji na dachu i po bokach, ale według źródła, które świadome szczegółów zdarzenia znajdują się na H M L jednostki za nie odpowiedzialnej, ochrona osi, przez którą podróżował konwój, chyba trasy, zidentyfikowała uzbrojonego mężczyznę na ciężarówce i to podejrzewała. Ja domyślam się, co teraz chcecie napisać, że prasa izraelska po prostu struga alibi dla żołnierzy I D F, a ja to bezmyślnie powtarzam. Otóż po pierwsze, Haaretz jest skrajnie nieprzychylny władzy Netanyahu. To jest, to jest czasopismo o profilu lewicowym, coś jak nasza Gazeta Wyborcza. Otóż Zidentyfikowano mężczyznę, bojownika, który miał dojechać z konwojem. Jednak z następnego fragmentu wychodzi, że żołnierze I D F wiedzieli, iż ten mężczyzna został w magazynie. A mimo to ktoś wydał rozkaz, by ostrzelać konwój. Zaledwie dwie minuty później z magazynu wyjechały trzy samochody organizacji pomocowej bez ciężarówki, na której rzekomo zidentyfikowano bandytę. Według źródeł bezpieczeństwa osoba ta nie opuściła terenu magazynu. Samochody poruszały się trasą zatwierdzoną wcześniej przez I D F, a ich podróż była koordynowana z wojskiem. W pewnym momencie, gdy konwój jechał zatwierdzoną trasą, H M L jednostki odpowiedzialnej za zabezpieczenie trasy ruchu wydał rozkaz operatorom U A V do ataku rakietowego. I D F atakowało wolontariuszy w sposób metodyczny. Najpierw pierwszy samochód, to zresztą będziecie mieli rozpisane na mapie. Kiedy nastąpił ostrzał pierwszego samochodu, zostało to zgłoszone. Teraz nie wiem, czy do centrali organizacji, czy wprost do wojska. Jednak wszystko działo się bardzo szybko, w odstępie minut, kiedy ranni zostali wyciągnięci, przetransportowani do drugiego samochodu. Ten również został ostrzelany, kiedy podjechał trzeci, by ratować rannych kolegów. Zrobiono to samo. Widziano, jak niektórzy pasażerowie wysiadali z samochodu po trafieniu rakiety i przechodzili do jednego z dwóch pozostałych. Kontynuowali podróż, a nawet poinformowali odpowiedzialnych za nich ludzi, że zostali zaatakowani, a kilka sekund później w ich pojazd uderzył kolejny pocisk. Trzeci samochód konwoju zbliżył się do nich, a pasażerowie zaczęli do niego przenosić rannych, którzy przeżyli drugi atak, aby uchronić ich przed niebezpieczeństwem, ale potem wystrzelono trzeci pocisk, który ich trafił. W ataku zginęło wszystkich siedmiu ochotników organizacji. To sami widzicie, z prasy izraelskiej wynika wprost, że mamy do czynienia ze zbrodnią wojenną. Oczywiście należy ustalić, czy jest ona skutkiem tragicznej pomyłki, czy zaplanowaną operacją. I myślę, że tutaj powinniśmy naciskać Izrael, by dopuścił do śledztwa międzynarodowy zespół prokuratorów. I mi nawet nie zależy na polskim prokuratorze na miejscu. Po prostu chodzi o to, żeby strona zainteresowana nie rozwiązywała śledztwa, nie prowadziła śledztwa jednostronnie, żeby ktoś patrzył na ręce. Od tego, czy była to tragiczna pomyłka szeregowych żołnierzy, czy ewentualna zaplanowana operacja będzie wynikała skala tej zbrodni. Bo nie jest tajemnicą, że organizacje humanitarne aktualnie są zastraszone i zapowiedziały zawieszenie pomocy.
This is about the uh, killing of seven aid workers in the Gaza Strip with World Central Kitchen, the charity. We're now hearing uh, from Cyprus that the aid ships that have been traveling from Cyprus into Gaza, uh, of course, this was a big development for those in Gaza that the aid was able to come in that way. Uh, aid ships are now being turned around, still carrying aid. Uh, two hundred forty tons of undelivered aid is now heading back to Cyprus because of this uh, attack on a car, killing seven aid workers, because the charity obviously unloading the ship and distributing that aid in Gaza. World Central Kitchen, one of those charities involved, has now suspended its operations because of this apparent Israeli airstrike. We'll bring you more.
No i teraz jak odnaleźć się w rzeczywistości po tej tragedii? Życia tym ludziom się już nie zwróci. Myślę, że życzyliby sobie, by kontynuować ich dzieło. Miejmy nadzieję, że zreflektuje się tutaj jakieś mocarstwo azjatyckie i pomoc humanitarna odpowiednio zabezpieczona będzie płynęła z tego kraju. Może będzie to wyzwalaczem, by na, na, na te tereny weszły błękitne hełmy. Tyle mówimy o wysłaniu wojsk na Ukrainę. Przecież tutaj <laughs> na pewno nie będzie reperkusji ze strony Izraela, gdyby weszły siły rozjemcze, prawda? Więc ja nie rozumiem tej etyki sytuacyjnej. Miejmy nadzieję, że Izrael dopuści zagranicznych prokuratorów, że zostaną wypłacone odszkodowania i Polska, gdyby, gdyby była zarządzana przez ludzi poważnych, to ta tragedia, ten incydent byłby wykorzystywany w walce politycznej. Był, byłby, jak, jakkolwiek to nie brzmi, jak, jak, jakkolwiek nie byłoby to wyrachowane, ale no to jest polityka międzynarodowa. Ten incydent po prostu powinien być wyjmowany wtedy, kiedy dochodzi do spornych sytuacji z partnerem, z oponentem. Czy próba wydania winnych, ja wiem, że to jest abstrakcja, czy właśnie domaganie się dopuszczania prokuratorów, nawet jeżeli będzie po czasie i oczywiście nie zostaną oni dopuszczeni, to również powinno to być wypominane, by, by temperować roszczenia drugiej strony. No ale przede wszystkim miejmy nadzieję, że ta tragedia będzie wyzwalaczem, by na tych terenach nastąpił pokój i był on pilnowany przez siły międzynarodowe bądź gracza trzeciego, który robi sobie P R na zaprowadzeniu, na wprowadzaniu pokoju w tamte rejony. Skoro Europa nie może, skoro Stany Zjednoczone nie mogą, to może Azja.
Miejmy nadzieję, że coś się zmieni. No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Trzymajcie się ciepło.